Poka fiuta.
O, nie, Monka, nie mów tego.
Kom, we gaan spelen.
Right into it, kurwa. Really?
Nie, ej, don't skip me, please, please. One time, one time, one more time.
Nie, zrobisz to jeszcze raz?
Dobra, robimy dunka kolejnego. Kolejny dunk.
Ale z krzesła, z krzesła, z krzesła!
No dobra.
Four rebounds closer to the top 10. LeBron behind the head.
Człowiek za 26 golda. Świat chodzi na psy, kur... Gdzieś po 500 chodzili. Wyobraź sobie, że jest 1800 rok. Idziesz se na rynek, a tam wiewiórka, kurwa, z murzynem na łańcuchu stoi. Lekarz patrzy, mówi tak, ale mały XD i mi daje jeden.
Summons a pet Chihuahua. Zefir.
Cyklop. No nie, bo ja chcę Bika przelać.
Jana!
Andrzej sobie pograł.
Ja pierdolę no.
Kurwa, mnie jakaś pijawka udusiła. Jak kurwa połamał
Mnie kurwa jakiś z innego gangu kurwa zapalił kurwa. Bez napierdalania mnie zajebał w aucie. W sensie, dobra, nieważne.
Kurwa, wystraszyłeś mnie, ty pierdolony debilu.
Spoko.
Kurwa.
Możesz podziękować blikiem. 5, 7.
Spierdalaj. O, już twój numer kurwa zlikowany, nie? Idzie na kanał.
Chuj do dupy kurwa.
O, pętla.
To się powieś.
Jak jeszcze raz Patrycję Małczanow pójdziesz na tym pierdolonym bocie, to kurwa bez zawahania.
Mówisz masz. Ale chuj tańczy.
No, ja napisałem już komentarz.
Co napisałeś?
Oh yeah, I will come soon. I Milion wykrzykników. Ty tam pisało squirt? A nie, to jest squats. Dobra.
Kurwa, mam katar od tego kurzu w jebanym pokoju.
Kuszu? What?
Nieważne.
Aha. Kurwa, serduszko to. <laughs> Zesrałeś się?
No.
Oh my god, I'm gonna cry!
Ale się moc zmienił, co to kurwa było? Płacze?
<laughs> Znowu płaczę, o nie!
On ma jakiś bipolar jak... On ma bipolar, chuj.
Już nie płaczę. On jest albo bipolar, albo zobaczył, że ktoś z rodziny k***a chodzi po podwórku, nie?
<laughs> A, no właśnie.
No mówiłem! Ale kurwa, takie kostki masła prosto z lodówki są najgorsze, kurwa. Takie kurwa twarde, nie?
Włóż do kibla.
Znacie bajkę o selerze? Żona pierze, ja srami żyga.
<laughs> Co kurwa?
<laughs> Co kurwa było?
Cosplay miśki.
Solo wolo.
Like it's nothing, bitch! Fasol. O kurwa. Kup żylet i się potnij, kurwa.
Duru, duru.
A słyszałeś żart o lekarzu i żabie?
Nie.
Przychodzi żaba do lekarza, a lekarz się zesrał. Masz pozdrowienie od bobra.
Jakiego bobra?
Co rucha z gumy.
Nie no, serio się kurwa... Ja pierdolę, nie.
Zlał się! Kurwa, idę się napić, bo to jest za dużo.
Się zlał, nie?
Kurwa. Jak słychać?
Jo! Słychać jak leci na podłogę, nie!
Lajkuję to, kurwa, bo to pewnie po nogawce kurwa spływa.
Nie. Nie no.
Na ścianę, kurwa. Nie, no kurwa, to jest seryjnie na ścianę. A nie, w majty.
Majty. Jeszcze lepiej.
Od <laughs> 12-letniego Maćka otrzymaliśmy pytanie, czy to normalne, że nie może przestać się masturbować.
O kurwa.
Pewnie jak to pisał, też się masturbował.
Masz tak czasem, że jesteś w miejscu publicznym, już ci gówno wyleciało z dupy, masz ochotę już jeść, ale nie możesz? To
No.
jest najgorsze.
Ochotę mi zrobiłeś teraz.
Ale na szczęście jestem w domu.
O, bab. Ja ostatnio specjalnie spłuczkę rozwaliłem, żeby się nie dało spuszczać gówna.
Fotony biją się nawzajem, aby stworzyć efekt fal. Nie ma innych wyjaśnień i zdecydowali, że konieczne jest przeprowadzenie.
Nie wiem, też mam pojebane, już nawet nie pamiętam niektórych. Jakiś miałem chyba sen, że jechałem autobusem i Barack Obama normalnie autobus prowadził.
A ja trawę kosiłem mi się przypomniało.
Wjebał w jakiś samochód, zjebał chyba, no rozjebał tam jakichś ludzi w ogóle, ten samochód wybuchł, jak w niego wjechał, rozjebał i tylko ja z nim przeżyłem i ci w środku też się wyjebali, go później uratowałem z aresztu. Zajebisty sen to był.
W filmach niemieckich?
Pan Michał chciałby zagrać.
Michael Mantraut na dole jest.
Walter. Put your dick away, Walter.
Ale kulturalnie. Wbił, cyk, nokaucik, hicik brzuszek i poszli sobie.
Wyszli. Ale ja nie wiem, Gandhi tak pierdoli o pacyfizmie, bo dobrze wie, że jakby była wojna, to by dostał w pierdol, bo jest na hita, bo ważył 30 kilo.